Cześć, słuchajcie, minął tak naprawdę cały sezon, odkąd mam ten motocykl. Właściwie mam go troszkę dłużej, ale cały sezon przejeździłem i kawałek. No, jak widać, motocykl jest brudny, więc postanowiłem go wyczyścić przed tym, jak oddam go do mechanika i czyszcząc postanowiłem powiedzieć Wam, co myślę na ten temat, na temat tego motocykla po przejechaniu tak naprawdę 5000 km i sezonie, właściwie sezonie i dwóch zimach. Chociaż wszystko, co powiem, będzie też pewnego rodzaju uproszczeniem. Rzecz jasna, to będą tylko moje opinie, ale też trzeba pamiętać, że będą to opinie kogoś, kto już wcześniej miał do czynienia z motocyklami tej marki. Zacznę od tego, że na pewno są maszyny dużo lepsze, albo po prostu lepsze i też maszyny gorsze, nieco gorsze od BMW R1200R. Ten motocykl moim zdaniem jest jednak nie jest przeciętny i jest bardzo charakterystyczny. Dla jednych to będzie wada, dla drugich to będzie zaleta. Mnie to w ogóle nie rusza. Natomiast pewne jest jedno, albo się takie maszyny lubi, albo się takich maszyn nie lubi. Niektórzy mówią, że albo się BMW kocha, albo się nienawidzi. No, ja powiem tak, wymienię dla mnie cechy tego motocykla w kolejności od najważniejszej, potem będę mówił o wadach. Najważniejsze według mnie, dla mnie, jest zawieszenie. I jest to najmocniejszy punkt tego motocykla. Jest według mnie ono genialne, wygodne, w łatwy sposób regulowane, bo ja mam to pod siedzeniem regulację, natomiast są wersje jeszcze z regulacją bardziej zaawansowaną ESA. Ja mam pod siedzeniem, mnie to wystarczy, jest to zawieszenie świetne. Druga rzecz to wał napędowy, która dla mnie, wał napędowy mylnie zwany kardanem, dla mnie jest to bardzo duża zaleta motocykla. Wszystkie motocykle tak naprawdę po erze MZ, JAW i WS, jakie miałem, były na wale. Następna rzecz to bezawaryjność tego motocykla. Na forach, w internecie, na Facebooku i tak dalej można przeczytać różne rzeczy o ABS-ie, o listwie, o komputerku. Jeśli o mnie chodzi, przez 5000 nie zepsuło się nic. Jedyne, co zdarzyło się, co można uznać za jakąś odchyłkę od normy, to tyle, że raz miałem sytuację, kiedy po ruszeniu ze stacji benzynowej wyświetlił się komunikat, trójkąt tam i zapalił i tak dalej. Chodziło o to, że no, nie sczytały czujniki, to się chyba nazywa RDS, czujniki ciśnienia w ogumieniu. Druga rzecz dotyczyła też tej samej sytuacji, czyli czujników, mianowicie po odpaleniu w zeszłym roku na wiosnę pierwsza trasa, no to te czujniki się świeciły, nie pokazywały wartości, tam są bateryjki w felgach, one się później podładowały od ciepła, czy tam też w jakiś inny sposób i zaczęły pracować, także te dwie rzeczy, a tak mogę powiedzieć, motocykl jest dla mnie jest dobrze.
Na pewno dużym plusem jest świetne prowadzenie i nisko położony środek ciężkości tego motocykla. Dla mnie jest to duża zaleta, duża przyjemność, kiedy można manewrować nawet przy większych prędkościach tym motocyklem z łatwością i nie czuje się masy. Druga rzecz, że tak naprawdę 200 kg, 220 przy tym motocyklu to nie jest jakoś dużo. Dewilka, która jest 700 Honda NTV, mam chyba tyle samo albo troszkę więcej. Także tutaj masa wcale nie jest duża. Silnik. Silnik tego motocykla, ja nie ukrywam, że nigdy boksery mnie nie pociągały. Natomiast one fajnie wyglądają, mają zalety, natomiast no dźwięku nie mają, do tego wrócę. Natomiast ten silnik dobrze się nim jeździ. On się najlepiej czuje między 3 a 4 tysiące obrotów, między 3 a 4 tysiącami obrotów. Można sobie po trasach polatać dosłownie, bo to jest taki właśnie jak silnik lotniczy, bardzo podobny jak w samolocie, ustawienie średnich obrotów i można lecieć, lecieć, lecieć. Trochę przypomina też jazdę jak dieslem. Nie jeździ się mocą, jeździ się momentem obrotowym, ale jeśli chodzi o moc, to jest zapas. Tej mocy nigdy nie brakowało, mnie przynajmniej przy mojej jeździe. Ten zapas był duży i on pozwala na zdecydowane, bardzo zdecydowane przyspieszenie w większości sytuacji. Natomiast jeśli chodzi o zużycie paliwa, to nie są żarty. 4,2 litra to jest średnie zużycie paliwa, jakie uzyskałem w tych 5000 km. Przy czym zbiornik paliwa powinien wystarczyć na 500 km. Tak wskazuje komputer, nigdy tego nie zweryfikowałem, wiadomo, ale na pewno wystarczy na 400 km z hakiem. To też jest według mnie, jak na maszynę, która ma aspiracje troszeczkę takie turystyczne, to jest duża zaleta. Motocykl ma bardzo dobre hamulce, choć przyznaję, że nie są one tak dobre jak w R1100, w sensie dozowalności, natomiast tam nie miałem ABS-u. Tutaj ABS jest, więc to jest jednak no, pewna epoka. Natomiast ten ABS na tylnym kole reaguje zaskakująco wcześnie i dobrze, że jest. Moto ma bardzo wygodną kanapę. 300 km na jednym przelocie bez problemu. 4 litery nie bolą, także tutaj jest bardzo duża zaleta. A jeździłem na przykład Ducati Desert X i po 70 km już nie da się usiedzieć na tym motocyklu. Grzane manetki na dwóch poziomach. Czasem się przydają, gdyby ich nie było trudno. Dobrze, że są. Włączam je dwa, może trzy razy. Dobrze, że są. W lusterkach jest dobra widoczność, ale w prawym jest gorzej. To jest taka ciekawostka. Wibracje są, ten motocykl generuje wibracje i jeśli chodzi o lewe lusterko, wszystko widać fajnie, dokładnie. Natomiast lewe, no już jest, prawe już jest rozmyte.
Ta oryginalna szyba, którą widzicie na zdjęciach, ta z muchami, mnie wystarcza, jeśli nie przekraczam przepisów, a ich nie przekraczam zegary. Nie podobały mi się te zegary od samego początku. Od samego początku uważałem, że są brzydkie, te poliftowej wersji o wiele ładniejsze. Natomiast ta wersja poliftowa była droższa, więc zdecydowałem się na tę. I te zegary teraz, jak już jeżdżę, uważam, że są bardzo w porządku. Przyzwyczaiłem się, nie są już dla mnie brzydkie, są ok, także kwestia też gustu. Ta bujanie motocyklem przy dodawaniu gazem typowe dla bokserów. Powiem Wam tak, jest to bardziej demonizowane niż wyczuwalne. No jest coś takiego, szybko się do tego można przyzwyczaić. Natomiast wady. Wady tego motocykla. Dla mnie zestopniowanie skrzyni biegów. Motocykl jest elastyczny, silnik ma elastyczny, ale ciężko bez redukcji wjechać w obszar zabudowany i przejechać, szczególnie jak to jest dłuższy obszar zabudowany z jakimś tam delikatnym wzniesieniem na szóstce. Trzeba na szóstce zgodnie z przepisami. Trzeba zredukować do piątki, a czasem nawet do czwórki. No taka, że tak powiem, melodia w Hondzie od mojej żony jest zupełnie inaczej. Można na szóstce przelecieć cały obszar zabudowany, dodać gazu i nie ma problemu. Tutaj jest troszeczkę inaczej, dlatego uważam to za wadę. Włączanie kierunkowskazów tutaj wymaga przyzwyczajenia, bo to jest BMK. Prawy się włącza po prawej stronie, lewy po lewej i z prawej strony się włącza te kierunkowskazy. Niektórzy sobie mylą, na początku wciskają klakson. Przyzwyczaiłem się, dla mnie nie jest to wada, ale dla niektórych może być. Bardziej to jest taka cecha charakterystyczna. Ten motocykl jest duży, jest wysoki. Ja mam 175 cm i generalnie przy mojej kanapie standardowej brakuje mi tak 2-3 cm, żeby było wygodnie. No ale jakoś sobie radzę. No. Dźwięk. Dźwięk silnika boxer. Nie budzi emocji. Dla mnie ten dźwięk jest taki, no, mało, że tak powiem, interesujący. Wcześniej jeździłem V-kami, V2, tam to jest piękne. Jeździłem też motocyklem z rzędową dwójką, z tłumikami Leo Vinci, tam była poezja. No tutaj przyzwyczaiłem się, tak naprawdę tego dźwięku silnika w czasie jazdy nie słychać, ważniejsze jest coś innego, a jeżdżę dla siebie, a nie dla tego, żeby ktoś mnie oglądał albo słyszał. Także wada i nie wada. Natomiast przeniesienie napędu, tutaj ten wał, suche sprzęgło, trochę to takie niemieckie, toporne, jakby się ciągnikiem rolniczym jeździło albo jakimś ruskim ziłem czy czymś takim. No troszkę przesadzam, ale bez wątpienia Japończykom takie rzeczy wychodzą znacznie lepiej i będę bronił tej tezy. Ten motocykl wymaga jednak pewnej dbałości serwisowej, kultury technicznej. Nie każdy ją mówi. Tutaj szczególnie w kwestii płynu hamulcowego. Trzeba go wymieniać co roku. No, Ewentualnie co 2 lata, bo się wykończy ABS. Te wszystkie oryginalne płyny wcale nie są tanie, można lać byle co, no ale jak się ma byle co, no to później się też ma byle co, nie? Części potrafią być drogie albo bardzo drogie. Tutaj widzicie, kupiłem gdzieś komplet świec oryginalnych. Wcześniej przeoszczędziłem i to jest lipa. Teraz kupiłem oryginalny, 2,5 stówki, 4 świece. 4 świece na 2 cylindry, taki jest koszt. Są, wiadomo, tańsze zamienniki i można przeoszczędzić na filtrze albo jakichś takich bzdurach. Jest też sporo części używanych i to jest według mnie zaleta i są też akcesorie i to jest też zaleta. Natomiast wadą jest to, że jest to wersja R. Ta wersja goła, czyli R1200R, jest znacznie mniej popularny niż na przykład GS czy RT, a różnice jednak pewne w wyposażeniu, w częściach są, także no jak ktoś szuka, no to może być lipa. No i tyle. Wysyłam motocykl do mechanika, umyłem go, jak widzicie, no co, lewa w górę.